Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo! Ja mam pytanie do pana przewodniczącego Schetyny i do pana przewodniczącego Petru. Dlaczego Platforma i Nowoczesna nie chcą zastosować się do zaleceń Komisji Weneckiej w sprawie zmiany sposobu wybierania sędziów Trybunału Konstytucyjnego? Otóż Komisja Wenecka zaleciła, aby, aby... Chcesz pogadać? Chodź tu. Chodź. W każdym razie dlaczego, dlaczego, dlaczego tego sporu, tego sporu, tego sporu nie rozwiążemy w drodze zwykłej ustawy. Ten spór jest do rozwiązania jedynie na poziomie konstytucyjnym. Rok temu Kukiz piętnaście zaproponował, aby to dwie trzecie Sejmu wskazywało sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Jedynie Platforma Obywatelska i Nowoczesna nie zgadzają się, sprowadzając z jednej strony dyskusję z komisją, powołując się na Komisję Wenecką, z drugiej strony, kiedy dochodzi do zastosowania się do zaleceń komisji, Platforma i Nowoczesna mówią, nie wolno grzebać przy konstytucji. A dlaczego? Bo wam ten system służy. Czekacie, żebyście mogli wskoczyć na ich miejsce i chapać tak, jak przez osiem lat chapaliście.
Dziękuję panu posłowi. Dziękuję panu posłowi. Dziękuję panu posłowi.
Dziękuję bardzo.